Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Squad Builderów. Tym razem zajmiemy się składem kolumbijskim, który sobie stworzyłem ostatnio, grałem nim na live'ach i teraz chciałbym wam trochę o tym składzie opowiedzieć, a przede wszystkim zaprezentować wam e, tych zawodników. Zacznijmy może od bramkarza, którym jest Ospina. E, wielu mi pisało, że Ospina to słaby bramkarz, ale według mnie po prostu on nie jest ani słaby, ani jakiś cudowny. Po prostu broni normalnie, zwyczajnie. Tak, nie wiem, no jak średni bramkarz w FIFA, nie pokazuje jakichś niesamowitych interwencji, ale też nie ma żadnych wpadek, więc no jeśli chodzi o bramkarza kolumbijskiego, no to musiałem go tutaj e, użyć. To jest moja propozycja tego składu, możecie sobie robić inaczej, oczywiście zaraz zobaczycie, jak to u mnie wygląda. Na lewej stronie mamy Armero. Armero to naprawdę świetny zawodnik, nie dość, że szybki, to do tego jeszcze szybki i jeszcze szybki. <laughs> Tak naprawdę jego pace'a strasznie czuć. I chodzi mi o to, że no gra się nim naprawdę super na skrzydle, jeśli chodzi o obronę. Dwóch środkowych obrońców to Zapata i Perea. Perea, który ma fajne statystyki, bo osiemdziesiąt cztery główek, główek, przepraszam, pace'a, do tego siedemdziesiąt pięć defa i siedemdziesiąt sześć główek. Naprawdę nie taka zła ta karta. Tutaj już obojętnie jak tam wolicie, możecie sobie go ustawiać. Na prawej stronie obrony mamy Ariasa. Arias, który no jest takim uzupełnieniem w tym składzie, to jest najlepszy prawy obrońca, jakiego możecie dawać, dać sobie z Kolumbii, także tak to wygląda. Na C M-ie użyłem sobie Guarina. Guarinem gra mi się naprawdę bardzo fajnie, high medium jeśli chodzi o work rate, więc nawet spoko. siedemdziesiąt osiem pace'a, dobre główki, dobra defensywa. No naprawdę taki dobry, dobry zawodnik, jeśli chodzi o środek pola. W tym składzie to on bardziej musiał mieć te zadania, zadania defensywne. No i naprawdę wychodziło mu to spoko, jeśli chodzi o bramki, nie miał nic, asystę miał jedną, także no... Yy, a nie, tak, tak, cztery mecze zagrał, wow, ale dużo grałem tym składem, nie? <laughs> Dobra, przejdźmy na lewą stronę. Na lewej stronie to nie będzie Cuadrado, to będzie Zuniga. Yy, Zuniga w tym składzie na, no, grał super, naprawdę świetny jest, bo jest szybki, zwinny, takich, takich właśnie skrzydłowych lubię. Dlatego też jeśli ktoś zastanawia się, czy kupić Zunigę, to polecam bardzo serdecznie, bo jest świetnym zawodnikiem. Na prawej stronie będzie wspomniany wcześniej Cuadrado, którego właśnie nie użyłem na lewej, gdyż używam jego Totsa na prawej. Tots Guardado. Jaki jest Tots Guardado? Guardado? Jego minusem jest to, że jest prawonożny. Ja lubię strasznie mieć skrzydłowych, którzy są, jakby to powiedzieć, przeciwnonożni. Mają po prostu słabszą nogę, nogę e, przeciwną do skrzydła, na którym grają, takim jak, jak Di Maria jest takim zawodnikiem, e, czy może być to Bale, czy Robben. No wtedy się gra naprawdę fajnie, bo schodzicie do środka i możecie oddawać fajne strzały. E, ale Cuadrado, no świetny, karta szybka, strzały, dribbling, cztery gwiazdki skill move, słabsza noga trzy. No skille, jeśli chodzi o skille, to ja ich tak aż nie używam, więc nie ma to dla mnie zbytnio znaczenia. E, dwóch ofensywnych pomocników, których użyłem tutaj, to Moreno. A gdzie jest mój...
What the fuck, gdzie jest mój drugi? A, jest, tylko na C M-ie. James Rodriguez, Moreno i James Rodriguez, tylko Moreno już jest w innym składzie, yy, przepraszam, James, dlatego jest na C M-ie. Yy, jeśli chodzi o te dwie karty, sto trzydzieści siedem tysięcy Moreno i dwieście, pięćset dwadzieścia pięć tysięcy James. E, ustawiłem ich specjalnie tak, żeby Moreno mógł oddawać strzały ze swojej prawej nogi, a James z lewej, którą ma lepszą. Jeśli chodzi o Rodrigueza, no kurczę, gra mi się nim średnio, nie wiem dlaczego, no ale nie czuję tych statystyk, żeby były one aż tak niesamowite, jak widnieją na karcie. Mamy skill move, e, niby cztery, słabsza noga trzy. Zobaczmy na pace'a, jest dość szybki według karty, w sumie ten pace nawet by się mógł zgadzać, ale strzały jakoś nie wchodzą mi tak tym Rodriguezem jak powinny. Dużo lepiej grało mi się Moreno, który ma statystyki troszkę inne może. E, ma osiemdziesiąt pięć overalla, a grało mi się nim naprawdę zdecydowanie lepiej w tych kilku spotkaniach. Jeśli chodzi o strzały, e, dziewięćdziesiąt to akurat czuć, skill move no to dla wszystkich skillerów karta niesamowita. I ostatni napastnik tym razem to Jackson Martinez. Nie użyłem tutaj Falcao, nie użyłem tutaj, e, też innych zawodników, jeśli chodzi, jeśli chodzi o Kolumbię, takich jak Ibarbo i tak dalej. Chciałem wypróbować Martineza i trochę się zawiodłem. Nie czuć w ogóle tych główek, osiemdziesiąt trzy shooting, dziewięćdziesiąt dwa główki. dziewięćdziesiąt dwie główki, on powinien masakrować wszystkich. A jedynie kiedy udawało mi się strzelać właśnie nim, e, z baniaka, to po rzutach rożnych. Bardziej natomiast podoba mi się jego szybkość, jego siła i jego strzały, które naprawdę są świetne, mocne, takie precyzyjne i o to chodzi. Także tak wyglądał ten skład, no i trener fajny. <laughs> Więc, e, to było tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie więcej skład builderów, zostawcie łapkę w górę, napiszcie, co sądzicie o tym składzie. Trzymajcie się, na razie i piona.